Cześć, witam, dzień dobry. Dzisiaj będziemy rezerwować stolik w restauracji. Bardzo prosty dialog przykładowy, jak można łatwo zarezerwować stolik w restauracji. W opisie, w, w opisie filmu możecie od razu przeskoczyć tam do czytania y, tylko niderlandzkiego albo szybkiego niderlandzkiego. Um, jak już to oglądacie drugi albo trzeci raz, żeby się osłuchać. A schemat zawsze jest ten sam. Najpierw czytam powoli po, Niderla- po polsku, potem po niderlandzku, potem czytam tylko po niderlandzku powoli, a potem szybko po niderlandzku. Ok, a wy podążacie za tekstem, osłuchujecie się, to jest do osłuchiwania się, naprawdę się osłuchujecie najpierw za tekstem, a potem już bez tekstu, jak ten rytm idzie i tak dalej. Sami też czytacie, to jest najważniejsze, że potem sami będziecie to czytać, bo no bo jak znacie ten, yy, yy, wiecie jak się wymawia, to musicie też r- potem razem sami się nauczyć tego czytać. Ok? I wymawiać te słowa. Dobra, zaczynamy. Chciałabym albo chciałbym, oni nie mają rozdzielenia na męski, żeński, to jest chciałabym, chciałbym, zawsze to samo. Chciałabym zarezerwować stolik. Ik wil graag een tafel reserveren. Rezerweren, rezerweren, rezerwacji, rezerwacja, rezerwacji, rezerweren. Mhm. Ik wil graag, to musicie w ogóle na pamięć nauczyć, to jest chciałabym, chciałbym, poproszę, to też można od razu na poproszę. Ik wil graag, to zdanie, od, takie rozpoczęcie zdania otwiera drzwi do wszystkiego. Ik wil graag, to jest chciałabym, bardzo kulturalne, życzliwie. To miło, na jaki dzień i o której? Fijn. Op welke dag en hoe laat? Na jutro o siedemnastej. Morgen om vijf uur. Zobaczmy. Tak, mamy jeszcze miejsce. Dla ilu osób? Even kijken. Ja, wij hebben nog plek. Voor hoeveel personen? A może za szybko. Even kijken. Ja, wij hebben nog plek. Voor hoeveel personen? Dla trzech osób. Voor drie personen. I na jakie nazwisko? En op welke naam? Kowalska. Kowalska. Okej, jutro o siedemnastej dla trzech osób. Zarezerwowane. Czy mogę pani jeszcze w czymś pomóc? Okej. Morgen om vijf uur. Voor drie personen. Gereserveerd. Gereserveerd. Kan ik u nog met iets helpen? Nie, to wszystko. Dziękuję. Nee, dat is alles. Dank je. Dziękuję, do zobaczenia. Dank je wel, tot ziens. Do zobaczenia, tot ziens. Ok. Teraz drugi dialog. I tu się od razu nie uda ten zarezerwować, ale zaraz potem się uda na inny termin. To samo, chciałabym, chciałbym zarezerwować stolik. Ik wil graag een tafel reserveren. Miło, w jaki dzień i o której? Leuk. Op welke dag en hoe laat? Piątek o szóstej. Vrijdag om zes uur. Zobaczmy. O, przepraszam, w piątek jesteśmy w pełni w tym czasie. Even kijken. Oh, sorry. Op vrijdag zijn we al vol op dit tijdstip.
Hmm, czy mogę coś później zarezerwować? Czy mogę coś później zarezerwować? Ja się muszę polskiego nauczyć. Zarezerwować. Hmm, kan ik nog iets later reserveren? Kan ik nog iets later reserveren? Pierwsza możliwość jest dopiero o dziewiątej. De eerste mogelijkheid is pas om negen uur. Hmm, to dla mnie za późno. Hmm, dat is te laat voor mij. Te laat, za późno. Te laat, za późno. Te snel, za szybko. Te langzaam, za wolno. Te hoog, za wysoko. Te, te co? Te, te, te kort, za krótko. I tak dalej. Dodajemy te do, do szybki, te rood, za czerwony. Mm, I tak dalej. Może pani jeszcze później zadzwonić. Może ktoś jeszcze zrezygnuje i zwolni się stolik. U kunt later nog bellen. Misschien gaat er nog iemand afzeggen en dan komt er een tafel vrij. Mhm. Iemand to ktoś, afzeggen. Odmówi, zwolni. Mhm. Takie R trzeba dodawać często, to w którymś innym momencie się wyjaśni. Tak, nie, no dobrze. Momencik. Kochanie, w piątek nie ma więcej miejsca, możemy w sobotę? Ja, nee, dat is goed. Even een momentje. Even een momentje. Schat, op vrijdag is er geen plek meer. Kunnen we op zaterdag? Tak, sobota też jest dobra. Ja, zaterdag is ook goed. Hallo, macie jeszcze miejsce w sobotę, też o szóstej? Hallo, hebben jullie nog plek op zaterdag ook om zes uur? Tak, w sobotę tak. E, dla dwóch osób? Ja, op zaterdag wel. Voor twee personen. Tak, świetnie, dziękuję. Ja, super, bedankt. Ok. No i tyle. No i tyle z tego. Ćwiczcie to, to jest normalnie w ten sposób można już stolik zarezerwować. Na jakie imię, ba, wchodzicie do restauracji i możecie już sobie tam jeść i tak dalej. To trudne nie jest. Oni nie zadają dziwnych, trudnych pytań. A jak dzwonicie do lekarza, to zawsze się jeszcze pytają o geboortedatum, datę urodzenia, bo oni tam w bazie danych wpisują datę urodzenia i potem mają te osoby i, i, i albo od razu was znajdą, albo musicie jeszcze nazwisko podać. I też się w ten sam sposób umawiacie, na dzień, godzinę. To gdzieś indziej są materiały o tym, przeszukujcie. Ok, teraz czytam tylko powoli po niderlandzku. Wy podążacie za tekstem, wy osłuchujecie się, potem naciskacie spację i sami, sami potem to czytacie. Albo zdanie po zdaniu, albo w ogóle jak cały dialog przeleci, wy to wtedy czytacie.
I sami i się nagrywacie, koniecznie się nagrywacie, koniecznie się nagrywacie, zobaczycie. Za trzecim, za pierwszym, drugim, trzecim razem wyjdzie źle, ok, wrócicie do tego za trzy miesiące, przeczytacie jeszcze raz to, nagracie się i zobaczycie, wow, po trzech miesiącach ja już to normalnie mogę czytać, wymawiać ten rytm. I wtedy umysł też to zapisuje, ta nie, poświadoma, nieświadoma część umysłu też zapisuje, że my zaczynamy używać innego języka, że my gadamy tym językiem, więc on zapisuje, ok, Dominik, Piotrek, Monika albo Wiola też używają teraz tego języka, więc to jest nasz język, więc muszę się postarać, ten mózg, że będę wiedział, o co chodzi i zapiszę to i wtedy szybciej się nauczycie. Nim wszystkich narzędzi będzie uży-, używacie do nauki, a tym narzędziem jest mówienie też i czytanie, tym szybciej się języka nauczycie. No nie? Okej. I nawet nie musicie, okej, w życiu prawdziwym umieć tego wszystkiego powiedzieć, wymówić tej gramatyki i tak dalej, ale jak sobie czytacie, to to pomaga, to to pomaga, to jest najlepsza, naj, na, następna po prostu wskazówka nauki. Dobra, czytam. Powoli, tylko po niderlandzku. Ik wil graag een tafel reserveren. Fijn, op welke dag en hoe laat? Morgen om vijf uur. Even kijken. Ja, wij hebben nog plek. Voor hoeveel personen? Voor drie personen. En op welke naam? Kowalska. Oké, morgen om, af-, morgen om vijf uur voor drie personen. Gereserveerd. Kan ik u nog met iets helpen? Nee, dat is alles, dank je. Dank je wel. Tot ziens, tot ziens. Proste. Następne. Ik wil graag een tafel reserveren. Leuk. Op welke dag en hoe laat? Vrijdag om zes uur. Zawsze godziny jest om, om zes uur, om vijf uur, om half drie, om kwart voor drie i tak dalej. Om, om, om. A dni tygodnia zawsze op. Op maandag, op dinsdag, op woensdag, op donderdag, op vrijdag, op zaterdag, op zondag. Zawsze op, op, op. Powtórzcie sobie tak, żeby się przyzwyczaić. Op, op, op albo om, om, om. Um, a w miesiąc, nie miesiąc, in, in January, in, in January, in Juni, co jest January, February, in, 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 in Maart, in April, in Maj, in Juni, Juli i tak dalej, in. Mhm. Vrijdag om zes uur. Even kijken. Oh, sorry. Op vrijdag zijn we al vol op dit tijd, op dit sta-, op, op vrijdag zijn we al vol op dit tijdstip. Hmm, kan ik, kan ik nog iets later reserveren? De eerste mogelijkheid is pas om negen uur. Mogelijkheid, mogelijkheid. Pas om negen uur. Hmm, dat is te laat voor mij. U kunt later nog bellen. Misschien gaat er nog iemand afzeggen en dan komt er een tafel vrij. En dan komt er een tafel vrij. Tego R tam prawie nie słychać. En dan komt er een tafel vrij. To R en N są tylko takimi nutkami, akcencikami.
Czasami to można wymówić jak potrzeba, ale zazwyczaj to jest tylko akcencik taki. Język polski nie ma tego dużo. No u nas te, można powiedzieć akcencik to jak z szafy. To my mówimy, nie mówimy z szafy, z szafy, mówimy z szafy. Tak naprawdę mówimy dwa razy sy, sy i szy. Z szafy. Wyciągnij kurtkę z szafy, z szafy. I tego przykładów w języku polskim jest też pełno. Nie mówimy wyciągnij kurtkę z szafy, z szafy, z szafy. Z szafy, z szafy, z szafy. To jest sy. I takie w języku niderlandzkim jest to samo. A tylko dla nas się wydaje to dziwne. En dan komt er een tafel vrij, er een tafel vrij, er een tafel vrij. Ja, nee, uh, dat is goed. Um, even een momentje, even een momentje. Schat, op vrijdag is er, is er uh, geen plek meer. Op vrijdag is er geen plek meer. Kunnen we op zaterdag? Ja, zaterdag is ook goed. Hallo, hebben jullie nog plek op zaterdag om zes uur? Ja, op zaterdag wel. Voor twee personen? Ja, super, bedankt. Świetnie, świetnie, świetnie. Teraz czytam szybko po niderlandzku. A wy możecie, nie musicie tak szybko umieć czytać, mówić i tak dalej. Możecie dwa razy, ja specjalnie teraz szybko czytam, mówię, żebyście osłuchali się z niderlandzkim, tak jak Holendrzy gadają szybko czasami, nie zwracają uwagi, że to jest obcokrajowiec, może trzeba by było trochę zwolnić albo wyraźnie mówić. Oni szybko gadają, więc ja też staram się moim najlepszym, najlepszą niderlandczyzną dla was przeczytać. A jak ma, macie znajomych Holendrów, to wydrukujcie sobie te teksty i niech oni wam to czytają. Niech to brzmi prawdziwym holenderskim, co nie? Mój jest dobry, ale nie jest jednak holenderski, co nie? To jest zawsze tam słychać troszeczkę tą różnicę. Ok. Zaczynam. Hallo, ik wil graag een tafel reserveren. Fijn, op welke dag en hoe laat? Morgen om vijf uur. Even kijken. Ja, wij hebben nog plek. Voor hoeveel personen? Voor drie personen. En op welke naam? Kowalska. Oké, morgen om vijf uur voor drie personen. Gereserveerd. Kan ik u nog met iets helpen? Nee, dat is alles. Dank je. Dank je wel. Tot ziens. Tot ziens. Prosty. Następne. Hallo, ik wil graag een tafel reserveren. Leuk, op welke dag en hoe laat? Vrijdag om zes uur. Even kijken. Oh, sorry. Op vrijdag zijn we al vol op dit tijdstip. Hmm, kan ik nog iets later reserveren? De eerste mogelijkheid is pas om negen uur. Hmm, dat is te laat voor mij. U kunt later nog bellen. Misschien gaat er nog iemand afzeggen en dan komt er een tafel vrij. Ja, nee, dat is goed. Um, even een momentje. Schat, op vrijdag is er geen plek meer. Kunnen we op zaterdag? Ja, zaterdag is ook goed. Hallo, hebben jullie nog plek op zaterdag om zes uur? Ook om zes uur? Ja, op zaterdag wel. Voor twee personen? Ja, super, bedankt. No i tyle. No oczywiście, wy tak szybko nie musicie, bo możecie spróbować. To jest ćwiczenie tylko o to, żebyście, jak już znacie cały kontekst, trzy, cztery razy słyszeliście to powoli, Żebyście też, jak to jest tak szybko przeczytane, szybko powiedziane, żebyście też wyłapali, ok, ok, on to mówi, on to mówi, on to mówi, ok. Jak znacie gramatykę, to też możecie, ok, gramatykę wyłapać. Tu akurat bardzo skomplikowanych struktur gramatycznych nie ma w tym dialogu. I się uczcie, przeglądajcie wszystkie inne filmy, kanał się rozwija, przeglądajcie wszystko, co się da na kanale, uczcie się z tego. Inne kanały też przeglądajcie, na internecie wyszukujcie różnych stron. To jest nagrywane tam w maju, kiedyś ja zrobię też stronę, jak już jest, jest przyszłość, to oglądasz, to wejdź na moją stronę, a jak nie ma jeszcze, to nie, nie, nie wchodź. No i się ucz, po prostu się ucz. Notuj, ucz się, czytaj, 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 mów, mów, mów. Poluj na Holendrów, na życzliwych Holendrów, którzy wam pomogą w nauce. Coś wam przeczytają, coś wam powiedzą, osłuchacie się z tym językiem, co nie? No i tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć, do zobaczenia, do następnego. Hej, hej. A, piszcie komentarze, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę, to pomaga. Tam jest taki algorytm, jak dajecie łapkę w górę, to co się dzieje? To tego jest, yy, YouTube myśli, o, to jest wartościowy materiał i on go proponuje innym Polakom, którzy też wyszukują materiałów nauki niderlandzkiego. To jest wszystko darmowe, więc możecie w ten sposób sobie pomagać, bo my musimy się wszyscy dobrze nauczyć niderlandzkiego. Łapek w dół nie dawajcie, bo się nauczycie, że to jest bez sensu. Lepiej napiszcie w komentarzu, co... Ja nie mogę brzydkich słów mówić. Co źle zrobiłem, dajcie komentarz i ja potem w następnym filmie to poprawię, co nie? No i subskrybujcie, jak chcecie, dzwoneczki tam, różne takie, jak nie chcecie, to nie, tylko się uczcie. Będę, ja jestem najbardziej zadowolony, jak wy się uczycie. Także do następnego, cześć.